Z panem nią Agnieszką i panem Waldemarem, rodzicami Miłosza. Przyjechaliśmy tutaj, żeby przedstawić wam problemy zdrowotne Miłosza, ale to jest tak jakby uboczna, uboczny temat, ponieważ chcemy dzisiaj też głównie pokazać, że mimo choroby, mimo dużych kosztów, państwo nasze, mimo że tak obiecuje, że pomaga osobom chorym, nie do końca tak jest. Pani Agnieszko, wspomina Pani o lekach, które na terenie naszego kraju są nierefundowane. Chciałbym się spytać, czy, czy zwracaliście się Państwo gdzieś do pomocy, nie wiem, do Ośrodka Pomocy Społecznej, do Narodowego Funduszu Zdrowia lub do jakiejś instytucji przed zwróceniem się do fundacji, bo później jeszcze porozmawiamy na temat tej fundacji, czy do tych państwowych instytucji zwracaliście się Państwo z zapytaniem i prośbą o refundację czy dofinansowanie leków dla Miłosza?
Nie zwracaliśmy się do żadnej z instytucji, gdyż no, wiedzieliśmy, że te leki są u nas nierefundowane i no, że tak powiem, no, wydaje mi się, że małe szanse by były, żeby tutaj u nas nas potraktowano wyjątkowo, bo takich chorych jest niestety dużo w Polsce, którzy mogliby skorzystać z takich leków.
Mhm. Ja sobie pozwoliłem napisać do Ministerstwa Zdrowia, do Naczelnej Agencji Leków i otrzymaliśmy informację, że jeden z tych leków, które Miłosz potrzebuje, będzie prawdopodobnie już w tym roku, w drugim półroczu jest przewidziany na liście refundacyjnej. Także tutaj, Miłosz, jest dobra wiadomość, a ci później rodzicom prześlę informację, jakie dostałem z ministerstwa. Także no nie wiem, czy to jest zasługa Głos News czy Telewizji Obywatelskiej, bo myśmy trochę o tym już pisali i wspominaliśmy. Ale tak wygląda sytuacja. Ale mimo to wróćmy do dnia dzisiejszego i do Miłosza. Powiedz mi, Miłosz, jak zareagowałeś, znając swoją chorobę, że masz jeszcze dodatkową, no niestety, cukrzycę u ciebie wykryli. Jak ty zareagowałeś na to i jak to zmieniło twój świat i, i efekty perspektywy leczenia tej choroby, którą masz od urodzenia?
Ym, Myślę, że no, jest to dość y, ym, ciężkie do takiego ym, wyleczenia, bo to wiadomo, że y, sami choroby się nie wyleczy, <laughs> tylko jedynie można tutaj mm, y, spowolnić y, skutki tej choroby. Y, no i myślę, że y, po prostu trzeba tutaj walczyć, żeby y, ten, ten stan tutaj y, płuc był y, jak najlepszy przez y, mm, no, długi czas. Y, No i tutaj y, mm, myślę, że to jest właśnie taki klucz do sukcesu, żeby, y, mm, żeby po prostu y, jakoś dobrze żyć y, z obiema chorobami.
Mhm. Panie Waldemarze, wspominacie Państwo, że współpracujecie z jedną z fundacji, która ma w, statu- w statusie pomoc osobom z mukowiscydozią jako chorobą. Jak Pan by oceniał współpracę z tą fundacją, na, na jakim poziomie ona jest, jak ona pomaga Państwu przetrwać te no, trudne chwile?
Fundacje tutaj bardzo nam pomagają, szczególnie w kwestii informacyjnej, prowadzą warsztaty, prowadzą także wypożyczalnie sprzętu różnego do rehabilitacji, wydają kwartalnik, także no dużo nam pomagają. No w kwestii finansowej też tam przez około trzech lat przychodziła do nas rehabilitantka i Miłosz to miał też zagwarantowane rehabilitację. Także, no i oni to pokrywali pieniążki tam nam z tego. Znaczy chodzi nam teraz o te najnowsze leki przyczynowe. I tu są bardzo duże sumy, na których sami sobie nie możemy pozwolić. No i tyle, także.
A Pani Agnieszko, czy mogłaby Pani mniej więcej nam, telewizom i czytelnikom przybliżyć, jak wygląda dzień Miłosza? Chodzi nam o to, powiedzmy, Miłosz Wstaje tam, wiadomo, te poranne sprawy i później jak, jak wygląda, jak on sobie radzi, funkcjonuje, bo wiadomo, że jest teraz ta nauka zdalna, jak on sobie to radzi?
No, Miłosza dzień jest wypełniony obowiązkami, oprócz szkolnymi to również przede wszystkim musi znaleźć czas na fizjoterapię, na inhalację, więc z reguły jest tak, że rano wstaje przed pierwszą z lekcji. Jest jeszcze podłączony, bo Miłosz ma żywienie nocne, więc nie, nie je śniadania, bo jeszcze nie jest głodny. Odbywa się pierwsza lekcja, po tej lekcji jest czas na inhalację z soli, żeby rozrzedzić tą wydzielinę zalegającą. Po inhalacji robi rehabilitację. Czasem no, pomagamy przy tej rehabilitacji, ale ma też do tego sprzęt taki do fizjoterapii układu oddechowego, więc często też samodzielnie tę fizjoterapię wykonuje. No, potem pora na jakiś posiłek i, i w międzyczasie lekcje, bo Miłosz ma te lekcje tak, ponieważ ma indywidualne nauczanie w domu, no to nie ma lekcji za lekcją, tylko te lekcje są y, różnie poustalane. Y, po lekcjach y, jest czas na drugą z inhalacji. Y, no, pora na obiad. Później ta druga, ta druga inhalacja no nie, nie, nie wymaga tutaj rehabilitacji. I potem wieczorem też jest druga inhalacja z soli ponownie i kolejna rehabilitacja. No tak to wygląda. Do, do posiłków oczywiście Miłosz musi zażywać insuliny, bo ma cukrzycę. Jak ma możliwość trochę się gdzieś tam poruszać, wiadomo, że teraz jest ten czas taki, no nie, nie wolno za bardzo się przemieszczać, Miłosz jest w grupie ryzyka, więc raczej w domu, tam trochę na rowerze stacjonarnym, to trochę ten, ta aktywność jest taka ograniczona, dokładnie.
Ograniczona.
No i wieczorem po kolacji, no może nie od razu po kolacji, ale wieczorem już na noc Miłosz podłącza znowu żywienie nocne. Także no tak, tak wygląda dzień Miłosza.
Mhm. Wspominała Pani właśnie o szkole Miłosza. Z tego co wiemy, pan magister Mróz, wychowawca, który naucza indywidualnie, jest geografem. I powiedz mi, jak ty byś ocenił szkołę i kolegów, koleżanki, nauczycieli, jak oni podchodzą do twojego problemu, jak, jak to jest, jak ty odbierasz ich zachowanie, czy oni ci jakoś pomagają, czy jak to wygląda u ciebie?
<clears throat> Tutaj nauczyciele, chociaż wiadomo, że, że czasami są te nieobecności ze względu na wizyty w poradniach, ze względu na pobyt w szpitalu, są wyrozumiali i nie robią tutaj żadnych problemów. Jak mam właśnie tutaj jakieś na, zaległości po prostu do nadrobienia, powoli z nauczycielem sobie nadrabiam. Tutaj te oceny właśnie powoli sobie zdobywam i żadnego problemu nie ma. Także tutaj ani, ani tutaj uczniowie, ani nauczyciele żadnego problemu nie robią. No i po prostu są bardzo wyrozumiali no, na, na temat tej, tej choroby i, i rozumieją po prostu, że, że czasami po prostu są te zaległości troszkę większe.
No, teraz przejdźmy do mm, może na, na mniej chyba lubianego pytania, które pewnie padało już nie raz. Jak Państwu można pomóc i, i w jaki sposób, na jakim, mm, jakby Państwo widzieli to pomoc, żeby pomóc Miłoszowi przetrwać tą chorobę, bo sam jak Miłosz wspomina, że jej raczej się tylko zaleczy. Jak ewentualnie Państwu byłoby można pomóc, żeby jakoś Miłoszowi pomóc przetrwać ten najgorszy okres, który mamy w tej chwili pandemii, ewentualnie w ogóle całej rodzinie, żeby pomóc w tym sensie, żeby jakoś, co byłoby trzeba zrobić, żeby móc przetrwać ten trudny okres dla Państwa.
To znaczy, no, takim celem dla nas teraz jest lek, który jest dużą szansą, nie tylko dla Miłosza, ale dla innych chorych również właśnie, który z tego, co czytamy od, no, to są wiadomości z internetu, bo nie znamy nikogo akurat osobiście, kto taki lek już miał okazję zażywać, ale poprawia się stan płuc przy, przy tym leku o ileś tam procent. Na pewno jest mniej zaostrzeń, poprawia się również waga, co u Miłosza jest niezwykle ważne, więc dlatego teraz tak bardzo no, chcielibyśmy, żeby szansa była jednak, żeby Miłosz ten lek mógł po prostu tutaj, bo leki, które Miłosz bierze, to są leki, które no, nie leczą mukowiscydozy. Te leki w zasadzie, no, można powiedzieć, przedłużają życie, one ułatwiają funkcjonowanie, ale te, o których mówimy, czyli Kaftrio i Kalydeco, to są leki, które Ma, po prostu mogą poprawić jego, jego stan, jego zdrowia. Więc dlatego no to, to jest, myślę, taki teraz główny cel tutaj. O taką pomoc prosimy, o wsparcie tutaj, żeby była możliwość po prostu zakupu tych leków.
A ty sam, Miłosz, co chciałbyś powiedzieć naszym y, telewidzom, y, czytelnikom, jako ty, jako Miłosz, jaki masz apel do osób, które nas oglądają, które będą y, wkrótce czytali artykuł o, o tobie? Co chciałbyś im powiedzieć?
Yy, Myślę, że yy, warto po prostu yy, pomagać yy, osobom yy, chorym, niepełnosprawnym, bo, yy, bo po prostu yy, no, czas i, i, i te koszty po prostu leczenia są yy, naprawdę duże, a, yy, no, a państwo niestety yy, nie stać, żeby yy, <laughs> zarefundowało yy, wszystkie koszty leczenia, wiadomo.
Mhm.
No a yy, potrzebujących jest yy, naprawdę dużo. Yy, no i myślę, że po prostu, yy, że warto po prostu tutaj pomagać, yy, czasem yy, wpłacić tam yy, takie znaczące dziesięć złotych chociaż i, yy, i, i, i to jest naprawdę dużo yy, w pomocy yy, no, w leczeniu chorych.
Szanowni Państwo, powiem sam tak. Czy dziesięć złotych to jest dużo? Według mnie nie. To jest nawet yy, droższe są papierosy. Yy, Paczka papierosów jest nawet droższa. Można sobie po prostu odmówić jednej paczki papierosów, a yy, wpłacić na Miłosza, pomóc jemu i innym yy, osobom, które są objęte pomocą przez fundację. Link do pomocy dla Miłosza macie w tytule filmu naszej relacji i jeszcze będzie to można ten link zobaczyć i poczytać informacje później u nas w Głos News. Także zachęcamy Państwa do wsparcia Miłosza, do wsparcia osób, które no, w jakiś sposób przez różne choroby są w gorszej sytuacji niż my, osoby zdrowe. Nie ze względu tylko na pandemię, ale w ogóle, bo osoby niepełnosprawne, osoby chore w tym kraju są ostatnio marginalizowane, są spychane na bok, są trochę gorzej traktowani.
I tym apelem kończymy. Z Sosnowca dla Telewizji Obywatelskiej Głos News Andrzej Dariusz Woszczyński, Sebastian Orłowski. Dla ludzi o ludziach. Trzymajcie się, wkrótce gdzieś znowu.